Mleko w lekkim kremie, mądre dziecka
Pauza.
Jest? Jest.
Jest, leci. No dobra, Gracjan.
Nie ma, jest lec.
Czekaj.
Jest pauza, to jest też tam.
Jest czas.
Dobra. Dawaj, pokaż, jak niszczysz balony.
Tam jeszcze jest jeden.
Tylko powoli. Czekaj. Jeszcze tu są balony.
Tak.
Powolutku. Czekaj, powolutku, żeby się nie ukuł. Uważaj nogi cioci.
A, się boję.
Dobrze, trzymaj szpileczkę. Te pierwsze było najlepsze. To jest sprzątanie po urodzinach.
Jeszcze tam jest jeden. Tam są jeszcze te.
No weź. Uważaj na krzesełko.
Włosy tak gładkie, tak lśniące, tak mocne.
Uważaj na paluszki, niuniuś.
Nowy Timotej Piękne, jak chciała natura.
Żeby się nie ukuł, bo to kuje.
Dokąd chcesz jechać? Kup więcej. Wygraj rodzinną podróż na
Wow!
Szczegóły promocji na opakowaniach.
Czekaj, mama zaraz jeszcze ściągnie. Masz tutaj.
Cytrynowo-grejpfrutowy smak i naturalna woda mineralna z Nałęczowa. Nałęczowianka ze smakiem. Owocowy apetyt na życie.
Magda jest szczęśliwie zakochana. Przeżywa. Miłość nie trwa wiecznie. Była żona Piotra chce odzyskać męża.
A jak boli.
Prawnicy
<laughs> Posprzątane.
Patrz, jaką ja miałam bliznę. Patrz.